Przyjmij, Panie, te dary od wiernych sług narodu ukraińskiego.
Więcej. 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 Więcej.
Ale nic już nie mamy. Reszta po wyborach.
No to macie. Ruskie onuce dla sług Moskwy. Pozdrawiam, Władimir.
Nie łykaj wszystkiego jak pelikan. Polityka prowadzona na kolanach zawsze kończy się tak samo.
Łap onuce.
piętnastego października wybierz mądrze. Wybierz Konfederację.